Nie no, błagam, tylko nie mów, że od razu wydałaś całą wypłatę.
Muszę przetestować kubeł zimnej wody. Witaj, przystojniaku, potrzebujesz wsparcia instruktorki?
Dzięki, poradzę sobie. Cześć mała, jesteś tu sama? O hej, witajcie, jak pewnie wiecie, żonka ma nową pracę, jeździ po świecie i ocenia standard różnych fajnych miejsc.
Dziś sprawdzimy jeden z najlepszych hoteli nad polskim morzem. Grand Lubicz Uzdrowisko Ustka.
I zobaczcie, jak wygląda typowy dzień w nowej pracy żonki.
Zostawcie dla mnie dużo łapek w górę, mam nadzieję, że sprawdzę się w tej pracy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj incognito. Pracownicy hotelu nie powinni się dowiedzieć, że jestem testerem.
A że ten hotel ma tyle atrakcji, żonka nie byłaby w stanie ich wszystkich sama przetestować.
Dlatego pomoże mi w tym wszystkim moja ekipa. Dzieciaki, przyjmujecie baseny i animacje. Andrzej, ty się zajmij jedzeniem i siłownią.
A mogę tylko jedzeniem? No dobra, siłownia też.
A ja na moje barki wezmę całe spa. Powodzenia!
O hej, to ja, Andrzej. Pewnie mnie nie rozpoznaliście, co? Przebrałem się, żeby nikt w restauracji mnie nie rozpoznał. W końcu muszę być incognito. Dobry? Na początku byłem trochę spięty, ale gdy zobaczyłem jedzonko, od razu się rozluźniłem.
Gdy dzieci testowały atrakcje wodne, ja przygotowywałam się do najtrudniejszego zadania. Uhuhu, jak tu gorąco! Zaraz się ugotuję, nie wiem, czy dam radę skorzystać z każdej z nich.
Dobra, to już większość rzeczy z menu śniadaniowego. Muszę skosztować wszystkiego, co jest na tym stole. Będę bardzo surowym krytykiem kulinarnym. To wygląda zdrowo, pewnie nie będzie mi smakowało. Mm. Czuję się trochę wykorzystywany przez żonkę. To w końcu jej praca, a ja muszę za nią tak harować.
O, tam było naprawdę gorąco, dziewięćdziesiąt pięć stopni. A to co? Sauna parowa. Jeszcze nie byłam. To nie dla mnie. Sauna ziołowa, to na pewno mi się spodoba. Ach, ten zapach ziół jest przepiękny. To jest sauna dla osób, które nie znoszą zbyt wysokich temperatur. Ach, ta część była super, ale teraz coś mniej przyjemnego. Muszę przetestować kubeł zimnej wody. Trzymajcie kciuki. Ale po tej saunie nawet to było przyjemne.
Okej, tutaj już wszystko przetestowaliśmy. Teraz pora sprawdzić basen solankowy dla dorosłych. Tylko pamiętaj, Wiktor, Ciajana, dzieci tu nie mogą same wchodzić. To mój ulubiony basen. Jest nawet mama.
Hej mężu, jak tam śniadanie?
Wszystko jest pyszne.
Pamiętaj, zachowuj się profesjonalnie i nie bądź pobłażliwy.
Zaraz na pewno znajdę coś, do czego można się przyczepić. To jest to! Zielone ciasto. Zielone ciasto nie może być dobre. Proszę mi to oddać, jeszcze nie skończyłem.
Ojej, przepraszam, smacznego.
No przecież nie możesz się zmarnować. Naprawdę wszystko tu jest genialne. Byłbym fatalnym krytykiem kulinarnym.
Hej, mamuś!
O, cześć dzieciaki, i jak tam zjeżdżalnie i baseny?
Wszystko super, nie mamy uwag.
Dziękuję, że mi tak pomagacie. Popływajcie sobie jeszcze, a ja na chwilę się położę na leżaczku.
O, pękam w szwach. Zaraz, ja miałem to wszystko zjeść, czy tylko pokosztować? Hmm? Cześć mała, jesteś tu sama?
E, nie, nie, jestem z rodzinką.
Tak, jesteś pewna? Obserwowałem cię od dłuższego czasu i nikogo tu z tobą nie widziałem.
E, nie, nie, naprawdę.
Ale przestań, wiem, że ci się podobam.
E, wie pan co, właśnie mi się przypomniało, że zapomniałam zgasić światło w lodówce.
No co ty mała, zaczekaj, gdzie idziesz?
Aha, naprawdę muszę już iść.
Co ty twierdzisz, że oprzesz się takiemu ciachu jak ja? Zaczekaj, cukiereczku, nic się nie stało!
Dzieciaczki, idziemy!
Śniadanko było pyszne, pora przetestować siłownię. Nie wiem, czy to dobry pomysł ćwiczyć z pełnym brzuchem, ale przynajmniej będę miał dużo energii.
Witaj, przystojniaku, potrzebujesz wsparcia instruktorki?
Dzięki, poradzę sobie, to nie pierwszy raz.
Jak coś, to daj znać.
O, przygląda mi się. Może dorzucę kilka kilo, żeby nie wyjść na cieniasa? Dorzucimy. O, tyle wystarczy. No dobra.
Może jednak potrzebujesz pomocy?
<laughs> Ojejku, jaki obciach. O, dzięki, złapał mnie skurcz. Zazwyczaj podnoszę takie ciężary bez problemu.
Bo zapomniałeś o rozgrzewce. Chodź, pokażę ci, jak to się robi.
Tu powinno być łatwiej.
Na początek powolutku.
O, co jest? Mój brzuch! O, o nie, proszę, tylko nie to. O, ojejku, ale boli. Już chyba przechodzi. A jednak nie. O, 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 au. O.
A? Czujesz? Co to tak śmierdzi? O, fuj!
O, o. To ja już sobie pójdę.
I co, dzieciaczki, jak oceniacie basen?
Rewelka, a najlepsza jest zjeżdżalnia. Te światełka w niej są po prostu mega.
Aha, super. O, mężu, jak tam jedzonko i siłownia?
Jedzenie super, siłownia też fajna, instruktorka bardzo miła.
A co ty jakiś taki zestresowany?
A wiesz co, miałem małą wpadkę na siłowni. Właściwie jakby ktoś pytał, to wcale mnie tam dziś nie było, okej?
Okej, wolę nie pytać. Teraz pora na moje spa. Przetestuję sobie zabieg na twarz, a ty pójdź za mnie na masaż. Na leżaczku trochę spaliłam sobie ramiona.
Masaż? Dobra, żonka, poświęcę się dla ciebie. W końcu bez pracy nie ma kołaczy.
Tylko pamiętaj, bądź profesjonalny i rzetelny.
Dzień dobry, ja na masaż.
Dzień dobry, zapraszam, proszę się położyć. Życzy pan sobie masaż łagodny czy mocny?
Proszę mocno, jestem silny facet, wytrzymam wszystko.
Tak jest w porządku?
Tak, może pani użyć całej siły. O, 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 auć. A, a, wie pani co? Może jednak spróbujmy delikatniej.
Yy, dobrze, będę delikatniejsza.
Uff.
Po tym zabiegu Andrzej mnie nie pozna. <laughs>
Dzisiaj robimy piankolinę.
Dzieci, jesteście już po cztery godziny. Gdzie są wasi rodzice? Dobrze, zabieg skończony, może pan wstawać? Halo, proszę pana. Moja nowa praca ma naprawdę dużo plusów.
O, tutaj jesteś, cukiereczku. Wszędzie cię szukałem.
Czekam na męża, ma teraz masaż. Właściwie powinien już kończyć.
Jasne, jasne, już nie graj takiej niedostępnej. To co, zamówimy sobie wspólny masażyk?
Dobra, oczywiście.
Naprawdę?
E, tak, tak, zarezerwuję tylko gabinet na recepcji.
Będę tu na ciebie czekał, cukiereczku. Ach, wiedziałem, że mi się nie oprze.
Co za natręt.
Ale było czadersko!
Mm, ten zapach solanki. Chyba wezmę sobie kilka nadgodzin.
Dzieciaczki, nie odchodźcie tak daleko! Okej, wszystko opisane, przetestowane, pora na małą nagrodę dla mnie.
Coś mówiłaś, żonka? Gdzie idziesz?
A nic, nic, odpocznij sobie, zaraz wrócę.
A okej.
Zaczekaj na mnie. Chyba wiem, gdzie idziesz.
Disneyland dla kobiet. Poproszę jeszcze puder, korektor, tusz i może jeszcze kilka pędzelków.
Mąż, czy to będzie dla mnie?
Podzielimy się. To były udane zakupy.
Co was tak długo nie było? Co to?
Wiesz co, kupiłam nam kilka pamiątek hotelowych.
Poważnie? To są te pamiątki?
Ech, nie mogłam się temu oprzeć, to przecież Pierre Lené.
Nie no, błagam, tylko nie mów, że od razu wydałaś całą wypłatę.
Oj, wykonałam kawał takiej dobrej roboty, że na pewno dostanę premię.
Obyś miała rację. Proszę, zostawcie dla żonki piętnaście tysięcy łapek w górę, żeby dostała tą premię.
Tak, tak.
Boję się, że jak wyjdę na chwilę, to już nie wejdę. Pół godziny się hartowałem. Tak. Ale pogoda nam się udała, co?
Kto by pomyślał, jak przyjechaliśmy, to tak mocno wiało.
Ty popatrz, twoi wspólnicy.
O nie, myślałam, że już wrócili do domu.
No hej, co tam ludziska? Wszystko przetestowane?
Tak, sprawdziliśmy jedzenie, siłownię, spa, baseny.
No, nawet byłem na masażu. No to nie wszystko.
Aha. To znaczy?
Została jeszcze najważniejsza rzecz. Klub nocny i imprezka!
O nie.
Uhuhu, imprezka! Nie no, bez przesady, to już trzeci film z tym samym motywem. Nie znudziło wam się jeszcze?
No cóż, obowiązki służbowe wzywają.
Uff. To był bardzo pracowity tydzień. Jak widzicie, nowa praca żonki nie jest taka prosta. Pora na małą przerwę na plaży.
Wbrew pozorom ja tutaj wcale się nie luzuję, jestem nadal w pracy, oceniam jakość plaży, czystość wody i takie tam.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, suby i do zobaczenia następnym razem. Hej!
Uff. I zapomniałem, co mam powiedzieć.